Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem w studiu telewizji C W dwadzieścia cztery jest radny Rady Miasta z Platformy Obywatelskiej, pan Sławomir Bieńkowski. Witam Pana, panie radny.
Witam pana, witam państwa.
Wczoraj wziął Pan udział z dwoma kolegami z Rady Miasta, z panem Kukuckim i z panem Stockim, w debacie obywatelskiej zorganizowanej przez młodych ludzi, dla młodych ludzi. Co to była za debata?
Bardzo ciekawa inicjatywa, która w zasadzie już wcześniej powinna zaistnieć, czyli zaproszenie osób najmłodszych, znaczy ja z tej grupy byłem akurat najstarszy, ale najmłodszych osób, które zasiadają w Radzie Miasta, do dyskusji i przed ciężkim audytorium, czyli przed młodzieżą i także odpowiadaniem na pytania od tej młodzieży. Myślę, że taka debata jest lepsza niż debata z bardziej dojrzałym audytorium, bo jest bardzo wymagający <laughs> są ludzie ze szkół.
Młodzież to przyszłość. Młodzież to przyszłość także polityki. Młodzi ludzie już wkrótce, jeżeli już nie mogą, to już wkrótce będą mogli decydować o tym, kto będzie rządził, zarówno Włocławkiem, jak i całą Polską. Jak dotrzeć dziś do, polity- do młodych ludzi z polityką? Jak dotrzeć do nich z własnymi przekonaniami, z własnymi planami?
Przede wszystkim uważam, że bezpośrednio, czyli pokazać im, że ta polityka, ci ludzie, którzy są w samorządzie, bo już nawet nie nazwałbym się politykiem, tylko raczej samorządowcem, jest realna, tak, że kontakt, że mogą się zgłosić z problemami, że można z nimi rozmawiać, można im zadawać trudne pytania, można mieć także do nich pretensje o to, że nie realizują swoich obietnic wyborczych. No, są to ludzie, którzy są na progu lub już mają prawa wyborcze, lub są na progu praw wyborczych i źle by było, gdyby oni w ten okres, kiedy już mogą demokratycznie wyrazić swoje poparcie wobec jakiejś organizacji, zniechęcili się do, do takiej formy oddawania głosu. Jeżeli nie zachęcimy ich do udziału w wyborach, no to będziemy mieli efekt w postaci coraz niższej frekwencji, co, co widzimy po ostatnich wyborach samorządowych, parlamentarnych czy europarlamentarnych.
A czy po tej debacie może pan powiedzieć, że młodzi interesują się polityką?
Młodzi ludzie interesują się polityką, może nie, nie interesują się polityką, bo styl prowadzenia tej polityki, to co widzimy w mediach, jest niestety dla nich odstręczający. Interesują się problemami miasta, czy problemami, które dotyczą ich bezpośrednio, czyli dostępu do internetu, czy dostępu do boisk rekreacyjnych, czy też interesują też się przyszłością pod kątem, co w tym mieście będą mogli robić, jaką pracę znaleźć, jakie wykształcenie będą mogły uzyskać. Więc nie muszą się interesować polityką i nie muszą znać nawet dokładnie, jakie są ugrupowania, jakie partie, ale ważne, że wykazują zainteresowanie losem swojej małej ojczyzny, czyli Włocławka.
Jeden temat, który był poruszany, kwestia, czy polityka to konflikt, czy nie można prowadzić polityki, polityki bez konfliktów, czy nie można prowadzić rzeczowej argumentacji, rzeczowej dyskusji na argumenty. To było jedno, jedno z pytań ważne i dla was, jako dorosłych polityków, i dla tych młodych ludzi. Jak pan uważa, czy można prowadzić, czy można robić politykę bez konfliktów?
Sama tematyka tej debaty, czyli wojna czy pokój, to przykład, że jednak mogą się spotkać trzy osoby z różnych klubów, z różnych partii, o różnych poglądach, czyli no, ja jako przedstawiciel Platformy Obywatelskiej, pan Jan Stocki jako przedstawiciel PiSu i pan Krzysztof Kukucki jako przedstawiciel S L D. I potrafimy usiąść w atmosferze nie jakiejś tam bardzo pod krawatem spiętej i porozmawiać. I potrafimy też stawić czoła, tak jak mówiłem, trudnemu audytorium, jakim jest młodzież. Bo młodzież myśli bardzo nieschematycznie i potrafi naprawdę zagiąć <laughs> osobę, która jest przez nią przepytywana.
A czy zaskoczyło pana jakieś pytanie wczoraj?
Jedno... Znaczy skierowałem się do tej młodzieży, mówiąc, że są pokoleniem klikaczy w sensie pozytywnym. Czyli po prostu, że są bardziej nastawieni na odbiór przez media elektroniczne, że posługują się mailem, że posługują się gadu-gadu, Skype'em, że dla nich jest to bardziej przystępne, a jednocześnie przez to, że wychowują się w tej, do, w kręgu tej technologii, o wiele szybciej analizują dane, e, informacje niż na przykład moje pokolenie, czy pokolenie jeszcze starsze ode mnie. E, I mówiłem to w sensie pozytywnym. <laughs> Jedna z uczennic no chyba zrozumiała to opacznie i, i obraziła się o tych klikaczy. No ja mówię, klikacz w cudzysłowie jest to dla mnie w sensie pozytywnym, bo to jest osoba, która odbiera przekaz według nowych już metod. Nie jest to osoba, która bazuje na faksach, listach poleconych, oczywiście związanym z tym czasem, tylko oczekuje, na przykład zadaje pytanie do mnie czy do jakiejś instytucji i oczekuje, że to pytanie będzie praktycznie od razu w postaci elektronicznej wracało odpowiedź do tej osoby. To pokolenie wymaga innego podejścia przede wszystkim, jeżeli chodzi o wymianę informacji między samorządem, między organizacjami pozarządowymi, a właśnie odbiorcami, czyli młodzieżą.
A jak młodzież dzisiaj was postrzega? Was, polityków? Mam.
Postrzega nas, polityków, ale to też było kwestią mojej odpowiedzi na tej debacie, jako gadające głowy.
E, dlatego, że sam obraz polityki, konflikty i szczególnie w mediach podawane bardziej atrakcyjne jest pokazywanie konfliktów niż kompromisów. I przez to na przykład w mediach ogólnopolskich widzimy, tak samo jak w C W dwadzieścia cztery też się czasami zdarza jakieś zaognione dyskusje, widzimy po prostu te spięcia, te czasami niezbyt etyczne zachowania, te no, czasami wulgaryzmy nawet się zdarzają w tej polityce ogólnopolskiej. A to młodzieży nie interesuje. I przez ten pryzmat, patrząc na tę lokalną politykę, albo nie chcą jej w ogóle obserwować, albo mają nastawienie, że tu jest podobnie. Ale tak jak mówiłem, to, że potrafiliśmy się wczoraj zebrać na tej debacie jako przedstawiciele no, trzech raczej nie, przeważnie niezbyt przyjaźnie do siebie nastawionych partii, świadczy, że jednak nie jesteśmy tą dużą polityką w sensie negatywnym kojarzoną z aferami czy z niezbyt eleganckimi zachowaniami z, na przykład z T V N-u czy, czy z Polsatu.
Do rozmowy z radnym Bieńkowskim wrócimy już za chwilę. Zostańcie Państwo z nami.
Andrzej Koziński, to jest blok najważniejszych informacji dnia C W dwadzieścia cztery. Zaczynamy. Najlepsi uczniowie włocławskich szkół otrzymali dziś od prezydenta Andrzeja Pałuckiego nagrody za udziały w różnego rodzaju olimpiadach. Była to już trzecia edycja tego przedsięwzięcia, w której uhonorowano około siedemdziesięciu uczniów, czyli więcej niż w latach ubiegłych.
No to nie jest takie łatwe, jak mogłoby się wydawać. Wiele wyrzeczeń.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, ponieważ otwiera nam to nowe ścieżki kariery w przyszłości.
Dzieci ze szkół podstawowych mogły dziś wziąć udział w plenerze malarskim, który został zorganizowany na Placu Katedralnym. A temat tego pleneru to Katedra, mój największy skarb.
Chcemy spróbować czegoś nowego.
Czegoś nowego. Czyli nigdy nie byliśmy w plenerze i chcemy jakoś tak spróbować, jak to wygląda wszystko.
Powiemy również o tym, że Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej tylko w ciągu ostatnich kilku dni zanotowała piętnaście pożarów, w tym trzy na terenach leśnych, ale nadchodzące prognozy są optymistyczne.
piętnaście pożarów odnotowaliśmy ogólnie, jeśli chodzi o, o Komendę Miejską we Włocławku, natomiast tylko trzy pożary były na terenach leśnych.
Dardan Berisha, proszę Państwa, został powołany do szerokiej kadry polskiej. O jego roli będziemy rozmawiali z asystentem trenera Anwilu Włocławek, Krzysztofem Szablowskim.
My budowaliśmy drużynę na eliminację. Trener buduje drużynę perspektywiczną, młodą.
Tylko w C W dwadzieścia cztery dowiecie się Państwo, jakie atrakcje czekają nas podczas nadchodzącego weekendu.
Y, Oczywiście jak zawsze na nasz turniej przybędą gracze nie tylko z naszego Kujawsko-Pomorskiego, będą gracze z Warszawy, z Łodzi, spodziewamy się również graczy z Gdańska.
Jak na razie, proszę Państwa, przewidywania naszych synoptyków się nie sprawdzają. Zapowiadali oni front atmosferyczny i już od dzisiaj opady deszczu. Choć niebo dzisiaj było zachmurzone i troszeczkę popadało, to jednak mamy piękną, słoneczną pogodę z temperaturami do dwudziestu trzech stopni. Ja powiem tylko tyle, co mówią nasi bydgoscy synoptycy, że w ciągu najbliższego weekendu spadnie sporo deszczu, a sobota, na sobotę synoptycy przewidywali nawet lokalne burze. Tą informacją kończymy blok najważniejszych wiadomości C W dwadzieścia cztery. Zapraszam do oglądania najlepszej stacji w mieście.
Witam Państwa po przerwie. Moim Państwa gościem wciąż jest radny Rady Miasta Sławomir Bieńkowski z Platformy Obywatelskiej. Panie radny, rozmawiamy o debacie, w której wziął Pan wczoraj udział. Debacie na temat polityki, uprawiania polityki, sposobu uprawiania polityki i miejsca w młodych ludzi, młodych polityków, takich jak Pan w polityce. Jak Pan uważa, czy młodzi ludzie dziś powinni garnąć się do polityki i czy młodzi ludzie powinni być liderami swoich partii?
Uważam, że doświadczenie, które nabiera się z wiekiem, jest na pewno cenne, ale także powoduje, że popada się pewne schematy myślowe w rutynę. No tak samo nie akceptuje się nowych form przekazu czy mediów, szczególnie elektronicznych. Młodzi na pewno, nawet powiedziałbym, że o wiele młodsi niż ja, dlatego że ci młodzi, no wiadomo, jest to też wada młodości, są porywcze, są może czasami szybciej coś powiedzą i potem się zastanowią, co powiedzieli, ale dzięki temu też mają tego, nie mają tego strachu przed tym, że wypadną jakoś źle na, na, na tle tych starszych. To jest zaleta i ta energia, która, którą dają młodzi pomysły i nie schematyczne takie podejście do części tematów jest bardzo ważne. Więc jak najbardziej Jak najmłodsi powinni reprezentować nasze miasto, bo tym bardziej, że jeżeli oni nie zajmą się lokalnie działaniem na rzecz Włocławka, no to nie będą też widzieli, nie będą związani z, z tym miastem i nie będą widzieli powodu, żeby w tym mieście zostać na przykład z chwilą, kiedy zakończą swój proces edukacji.
A czy polityk to musi być mężczyzna? Czy jest tu jakieś rozgraniczenie? Bowiem było jedno z, jedno z pytań z tego dotyczyło na wczorajszej debacie odnośnie płci i wieku. Czy starsi ludzie, na przykład sześćdziesięciopięcioletnia spełniona zawodowo kobieta, czy może wejść do polityki, czy powinna wejść do polityki?
W polityce powinny funkcjonować obie płcie, <laughs> kobiety, mężczyźni, tak samo, dlatego że kobiety na przykład całkowicie inaczej reagują na sytuacje konfliktowe i zasadniczo łatwiej te sytuacje konfliktowe łagodzą i wcześniej dochodzą do kompromisu. Mężczyźni no, często zachowują się bardziej agresywnie i, i te konflikty jeszcze bardziej zaogniają, więc jak najbardziej. Im więcej kobiet, tym lepiej. No niestety ze względu na też polskie uwarunkowania kobieta ma też mniej czasu na zajęcie się taką pracą samorządową, społeczną i tu powinny być w jakiś sposób preferowane. Jedną z takich metod zachęcenia ich do wejścia do polityki jest to, co Platforma Obywatelska jako jedna z partii przyjęła, że miejsca na listach samorządowych, sejmowych, w pierwszych piątkach, dziesiątkach muszą być proporcjonalnie przeznaczone dla kobiet. Czyli już nie ma takiej opcji, jak w innych partiach występuje, że no, są parytety, jest trzydzieści pięć procent, ale te trzydzieści pięć procent może być na przykład tylko na końcu jakichś tam na mniej ważnych pozycjach. W przypadku Platformy te kobiety muszą być na początku list i, i to jest dobre. No niestety jest to pewne wymuszenie tego procesu wejścia kobiet do polityki, ale gdybyśmy pozostawili tak w sposób naturalny, przypuszczalnie zajęłoby to więcej czasu. A tak będzie jedna, dwie kadencje i myślę, że wszelkie sale sejmowe będą mniej krzykliwe i szybciej będą dochodziły te kobiety między sobą do zgody.
We wczorajszej debacie bardzo aktywnie uczestniczyli też uczniowie. Zadawali wam pytania, dyskutowali niejednokrotnie z wami. Co pan wyniósł z tej debaty? Czy wyniósł pan coś z tej debaty? Czy może nauczył się pan czegoś od uczniów?
Znaczy, powiem coś, co może... Nie, no powiem, że bardzo spodobała mi się krytyka, dlatego że przez to, że przebywam w jakimś tam środowisku zamkniętym, cały czas na Radzie Miasta rozmawiamy w jakiejś tam grupie osób, paru dziesięciu, zaczynam momentami mieć niewłaściwe spojrzenie na pewne problemy. I zwrócono mi uwagę na to, że, że mówimy o rzeczach, o których odbiorcy, czyli ta młodzież, no, nie miała pojęcia. I rzeczywiście, no, nawet nie zwracam uwagi na to, że czasami stosuję pewne skróty myślowe. Dla mnie jest to zrozumiałe, dla moich stałych kontrdyskutantów jest to też zrozumiałe, ale dla odbiorcy, który nie siedzi w tych wszystkich uchwałach budżetowych, projektach budżetu, sposobach finansowania, jest to już całkowicie niezrozumiałe, więc jest to dla mnie cenna nauczka na przyszłość, żeby pewne rzeczy tłumaczyć, że tak powiem, od początku, bo nie każdy musi się interesować, nie każdy ma czas, nie każdy ma ochotę się interesować rzeczami, które dla mnie są częścią tej pracy samorządowej. Na pewno też następnym razem przy takiej debacie, na którą bardzo chętnie pójdę, będę musiał powiedzieć, że klikacze to są ci pozytywni internauci, młodzi, którzy są właśnie krwią technologiczną Polski i oni będą rozbudowywali naszą technikę i będzie, będą też tworzyli nowe miejsca pracy.
A co pan sądzi o Młodzieżowej Radzie Miasta? Czy jest to organizacja, instytucja, dzięki której młodzi ludzie łatwiej zrozumieją politykę, łatwiej zrozumieją mechanizmy, które rządzą polityką i politykami? Czy to jest gremium, które powinno docierać do jak najszerszej ilości młodych ludzi?
Czy ja wróciłbym do Młodzieżowej Rady Miasta i Komisji Budżetu bodajże z grudnia zeszłego roku, kiedy to stanął punkt, aby Młodzieżowa Rada Miasta dostała budżet z miasta na wykonanie, na organizację koncertów młodych talentów, na to, żeby mieli z czego finansować swoje działania, a także żeby mieli, czuli się odpowiedzialni finansowo za rozliczenia, żeby czuli, że, że nie są tylko takim, takim no, tytularnym ciałem, które się tam zbiera i nic nie może. Nie chodziło to o dużą kwotę, bo chodziło o kwotę około pięciu do dziesięciu tysięcy, czyli w skali miasta niezbyt dużą. No niestety no, radni S L D i S D nie pozwolili, żeby ten, te środki dostali. Uważam, że to było bardzo ważne, bo mm, przekazanie im tych środków, zresztą na organizację imprez, które promowałyby młode talenty z naszego miasta, dałoby możliwość po pierwsze sprawdzenia ich też umiejętności. Oczywiście te pieniądze byłyby pod kontrolą miasta wydawane, więc nie byłyby to pieniądze z ręki do ręki jakieś przekazywane. A oni może poczuliby się odpowiedzialni, wiedzieliby, że są już traktowani jak dorośli. A jako ciało konsultacyjne jest bardzo przydatne, ale to więcej takich spotkań powinno być jak wczoraj, gdzie no bezpośrednio od nich dowiadujemy się jako radni, co w tym mieście według nich jest złe, bo my być może, czy ja mogę nie zauważać, że gdzieś jest potrzebny skatepark, czy, czy na przykład jest jakiś problem, bo ja na deskorolce nie jeżdżę na przykład, oni będą to wiedzieli, tak? Oni będą wiedzieli, gdzie będą chcieli mieć scenę, nie wiem, na którym można mogłoby pograć jakiś zespół. No, ja nie spędzam tyle czasu na boiskach, na ulicach, co młodzież, więc to jest ważne ciało, ale ja bym nadałbym większe takie uprawnienia związane z odpowiedzialnością za podjęte przez nich działania.
Wczorajsza debata, w której braliście udział, czy to był już może początek kampanii wyborczej? Wiadomo, trzech młodych liderów swoich partii spotyka się w jednym miejscu, ma możliwość dotarcia do młodych ludzi, którzy za chwilę będą głosowali. To jest ważne, bo jeżeli przekonamy do siebie młodzież, to ona zapamięta, że głosuje na nas, ma głosować na nas. Jeżeli będzie dobrze, to głosowała dobrze. Czy to był start już kampanii wyborczej? Czy traktowaliście to jako start kampanii wyborczej?
Dla mnie na pewno nie, bo ja nie jestem uczestnikiem kampanii wyborczej. Z tego, co się orientuję, pan Stocki chyba też nie jest. Panu Kukuckiemu z S L D zarzucono to i to tak dosyć ostro, że jest to wiec wyborczy, że odczytuje swoją ulotkę, że nie jest to tematem tej debaty. No rzeczywiście muszę przyznać rację, że w pewnym momencie byłem trochę zdziwiony, bo bardziej się czułem tak, jakby przekonywał do oddania na siebie głos, ale no być może trochę się zapętlił, być może trochę się e, zapomniał o tym, że to spotkanie miało być poświęcone rozmowie z młodymi ludźmi, pozyskaniu nowych jakichś doświadczeń, nowych informacji i także przyjęciu krytyki, a nie temu, żeby się reklamować. Nie jest to miejsce i czas na kampanię, a prowadzenie kampanii przy tak wymagającej widowni jak młodzież, no to może chyba nawet więcej minusów niż plusów przynieść. To <laughs> są bardzo wymagający ludzie i, i naprawdę trzeba czuć się odpowiedzialnym za swoje, swoje słowa, prowadząc dyskusję z młodymi ludźmi, ale to jest cenne, że no, tak jak mówiłem, ja nie traktowałem tego jako kampanię, bo nie uczestniczę, ale bardzo cenna jest ta krytyka. No, pewnie, że takie zaskoczenie, no, krytykują mnie, jest źle, no nie każdy to lubi, ale sam fakt, że obserwują, słuchają tego, co się mówi i krytykują. No, dzięki temu będę mógł następnym razem nie popełniać błędów oczywistych i będę dokładniej wiedział, jakie są oczekiwania młodzieży i co mam robić, żeby te oczekiwania spełnić.
Młodzież jest naszą przyszłością, czyli trzeba z nią rozmawiać.
Trzeba z nią rozmawiać, trzeba ją zachęcić do działania i trzeba podjąć wszelkie kroki, żeby ich nie zniechęcić, no mówię, nie do polityki, ale do zainteresowania sprawami miasta. Bo polityka to jedno, a samorząd to jest drugie. Polityka to jest to coś kojarzone z tymi niewytem... etycznymi czy <laughs> dobrymi zachowaniami, a przyszłość miasta to jest nasza przyszłość.
Dokładnie i o przyszłość swoją musimy dbać. Dziękuję bardzo, panie radny. Moim i państwa gościem w studiu telewizji C W dwadzieścia cztery był radny Rady Miasta Sławomir Bieńkowski z Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym programie.